Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś do, mam nadzieję, szybkiej recenzji Motorola Edge pięćdziesiąt Pro. Jeżeli chodzi o ten smartfon, jest to pośredni wariant zaprezentowanej linii Edge pięćdziesiąt. Do wyboru mamy jeszcze bardziej podstawowy Edge pięćdziesiąt Fusion, którego już testowałem i film na jego temat pojawił się na kanale, oraz bardziej zaawansowany model Edge pięćdziesiąt Ultra, którego recenzja powinna się wkrótce pojawić na kanale. Edge pięćdziesiąt Pro jest to taki wariant pośredni, jego cena na dzień nagrywania materiału jest to sierpień, oscyluje w okolicach dwóch tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych za wersję dwanaście gigabajtów pamięci RAM i pięćset dwanaście gigabajtów pamięci dla użytkownika. Tak więc może zacznijmy od tego, co wyróżnia Edge pięćdziesiąt Pro już na starcie. Tak więc zajrzyjmy do pudełka, no i tutaj jest miła niespodzianka, bo poza case'em, który jest plastikowy, może niezbyt dobrze zabezpieczy nam ten smartfon, ale doceniam, że on się tutaj ogólnie pojawił, jest fakt, że mamy w zestawie stududziestopięciowatową ładowarkę ze złączem U S B typu C oraz odpowiedni przewód do tej ładowarki, dzięki czemu ładowanie smartfona jest naprawdę turbo szybkie i możemy naprawdę szybko uzupełnić tą energię. Ja tutaj przeprowadziłem taki test w domowych warunkach. Smartfon był rozładowany do zera, w zasadzie miał chyba jeden procent. Podłączyłem ładowarkę Turbo Power, włączyłem nagrywanie i czas nagrywania oraz czas ładowania smartfona do pełna wyniósł około dwudziestu minut. Tak więc w zasadzie realny ten czas od dwudziestu minut na uzupełnienie energii smartfona do pełna, no to jest coś fenomenalnego i tak naprawdę tutaj nie czułem, żeby jakoś bateria drastycznie jakby cierpiała na swojej żywotności. Oczywiście ja smartfon testowałem tylko przez dwa tygodnie, tak więc zrobiłem tylko kilka cykli ładowania. Jeżeli chodzi natomiast o temat nagrzewania się, no to zauważyłem, że telefon nagrzał się delikatnie podczas tego procesu, bardziej nagrzała się ładowarka. Jeżeli chodzi o wygląd i wykonanie, no to na froncie mamy ekran, który jest pokryty szkłem Gorilla, jest to Gorilla wersji piątej. Ma on zakrzywione boki, stąd też właśnie nazwa Edge. Z tyłu mamy skórę wegańską, w moim kolorze jest to taki fioletowy kolor, wygląda to naprawdę bardzo dobrze, jest bardzo przyjemne w dotyku i ten smartfon dość dobrze trzyma się w dłoni, ponieważ jest to taki lekko gumowany materiał, dzięki czemu po prostu nie wyślizguje się on nam z tej ręki. Jeżeli chodzi o, o ramkę, to została wykonana z akrylu, tak więc nie jest to aluminium, ale w zasadzie jest to tworzywo dobrej jakości, tutaj nie będę się tego czepiał. Natomiast jeżeli chodzi o to, co znajdziemy na ramce, no to mamy głośniki stereo sygnowane logiem Dolby Atmos, mamy złącze U S B typu C, na dole znaki towarowe oraz złącze kart nano SIM. Mamy tutaj również przyciski regulacji głośności oraz przycisk power. Zabrakło złącza jack trzy i pół milimetra, ale jest to już standard na chwilę obecną. Za to mamy tutaj wodoodporność na poziomie I P sześćdziesiąt osiem, co myślę, że należy docenić, a waga samego smartfonu jest to sto osiemdziesiąt sześć gramów. Zastosowany wyświetlacz jest to P O L E D, który ma sto czterdzieści cztery herce odświeżania. Jest to bardzo ważna informacja, cała seria Edge pięćdziesiąt właśnie ma tego typu panel. No i jest on naprawdę genialny.
Dodatkowo mamy tutaj rozdzielczość dwa tysiące siedemset dwanaście na tysiąc dwieście dwadzieścia pikseli, co przy ekranie o przekątnej sześć przecinek siedem dziesiątych cala daje czterysta czterdzieści cztery punkty na cal. Mamy również jasność, która według producenta może oscylować maksymalnie w okolicach dwóch tysięcy nitów, pokrycie D C I P trzy oraz screen to body ratio na poziomie prawie dziewięćdziesięciu trzech procent. No i muszę Wam powiedzieć, że pod kątem ekranu ta Motorola, jak i cała seria Edge pięćdziesiąt, no pokazuje, że Motorola naprawdę potrafi robić dobrej jakości wyświetlacze. Ma on dobrą rozdzielczość, ma on bardzo dobre odświeżanie na poziomie stu czterdziestu czterech herców, bardzo dobrą jasność, kolory bardzo żywe. Możemy sobie tutaj to troszeczkę zmienić w ustawieniach. No Motorola zrównała się, jeżeli chodzi o wyświetlacze, z topowymi propozycjami od innych producentów i tutaj ekran P O L E D owy w całej linii Edge pięćdziesiąt muszę po prostu pochwalić. Jest on bardzo przyjemny dla oka i po prostu bardzo dobrze się z niego korzysta. Jeżeli chodzi o wydajność, no to mamy tutaj procesor Qualcomm Snapdragon siedem generacji trzeciej. Jest to ośmiordzeniowa jednostka wykonana w czterech nanometrach o taktowaniu dwa i sześćdziesiąt trzy setnych gigaherca. Natomiast jeżeli chodzi o układ graficzny, jest to Adreno siedemset dwadzieścia. W mojej wersji smartfon posiada dwanaście gigabajtów pamięci RAM oraz pięćset dwanaście gigabajtów pamięci dla użytkownika. Niestety nie możemy dołożyć sobie tutaj karty pamięci, jednakże pięćset dwanaście giga myślę, że będzie wystarczające dla wszystkich albo dla prawie wszystkich użytkowników. W tej cenie to też jest taki lekki fenomen. Taka ilość pamięci w okolicach właśnie dwóch i pół tysiąca złotych, już tak to zaokrąglimy. No jest to naprawdę bardzo przyzwoita propozycja. Również model Fusion, który jest tańszy, posiada taką ilość pamięci. Jeżeli chodzi o działanie, no to mamy tutaj Androida czternaście wraz z delikatną nakładką od Motorola. No i tutaj muszę powiedzieć, że smartfon działa naprawdę dobrze w codziennym użytkowaniu, wszelakiego rodzaju aplikacje jak social media, jak w zasadzie no wszystkie aplikacje, z których korzystamy na co dzień. Nie testowałem tutaj gier mobilnych, bo, bo nie lubię, nie, nie, nie gram nigdy w, w takie gry, ale w codziennym użytkowaniu smartfon daje sobie naprawdę bardzo dobrze radę i tutaj nie czuć jakichś spowolnień. Myślę, że ten procesor jest to na tyle dobra jednostka, że będzie w stanie zapewnić dobrą wydajność nawet po dłuższym czasie użytkowania. Dodatkowo ekran, o który ma sto czterdzieści cztery herce odświeżenia, potęguje wrażenia z płynności, no i pod tym względem smartfon działa naprawdę dobrze. Aplikacje są bardzo długo trzymane w pamięci RAM, jest jej aż dwanaście gigabajtów, dodatkowo możemy sobie ją zwiększyć za pomocą pamięci systemowej. No to jest rozwiązanie, którego niezbyt lubię, ale w zasadzie no dwanaście gigabajtów pamięci RAM będzie wystarczające. W tej półce cenowej jest to już taki powolny standard i w zasadzie tutaj też jest to na plus. Jeżeli chodzi o nakładkę od Motorola, mamy tutaj kilka aplikacji dedykowanych, opowiadałem już o tym w przypadku Edge pięćdziesiąt Fusion. Tutaj mogę się powtórzyć. Mamy między innymi zakładkę z gestami, mamy tutaj taki specjalny folder, który jest od Motorola, mamy tam między innymi zakładkę z gestami, ale również dodatkowe aplikacje między innymi do bezpieczeństwa, czy też do zarządzania smartfonem. Bardzo fajnie, że coś takiego znalazło się na pokładzie. Myślę, że będzie można z tego ko-, skorzystać. Jeżeli chodzi o gesty, mamy tutaj klasyczne gesty Moto. Jeden z moich ulubionych jest to potrząśnięcie smartfonem, aby wywołać latarkę. Jest naprawdę wygodna funkcjonalność. Nakładka jest naprawdę przejrzysta. Jedyny minus, y, o którym muszę tutaj powiedzieć i mówiłem też wcześniej, po konfiguracji naszego smartfona po wyjęciu z pudełka, na start mamy zainstalowane kilka śmieciowych aplikacji w postaci gier wersji demo, no co jest minusem i moim zdaniem to nie powinno się znaleźć w smartfonie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Mówiłem już o tym przy modelu Edge pięćdziesiąt Fusion, tutaj jest właśnie podobnie. Jeżeli chodzi o aktualizację, na chwilę obecną, gdy sprawdzałem na stronie Motorola, nie ma jeszcze tego modelu jakby na liście urządzeń, które otrzymają nowy system, gł-, głównie też za sprawą tego, że nowy system jeszcze nie wyszedł, ale myślę, że na pewno modele z serii Edge pięćdziesiąt otrzymają aktualizację, ponieważ są to obecnie najnowsze telefony. Jeżeli chodzi o aparat, no to z tyłu mamy trzy obiektywy, jest to złota trójka ogniskowych, ponieważ pokrywa ona nam tutaj w zasadzie wszystkie najważniejsze ogniskowe. Główny aparat ma pięćdziesiąt megapikseli, optyczną stabilizację obrazu, laserowy autofokus, no i mamy tutaj światło f jeden cztery, możliwość nagrywania filmów w jakości cztery K oraz trzydziestokrotny zoom hybrydowy. Drugi aparat jest to ultra szeroki kąt, który ma trzynaście megapikseli, sto dwadzieścia stopni, jeżeli chodzi o kąt widzenia. No jest to taki szeroki kąt, ale niezbyt też szeroki, o tym mówiłem już na przykład właśnie w sentymentalnej podróży na temat L G G pięć, gdzie tam kąt widzenia wynosił z tego co pamiętam sto trzydzieści pięć stopni. W tych nowszych smartfonach te kąty widzenia już po prostu osiągają mniejsze wartości. On dalej jest szeroki, ale nie jest tak szeroki, jak miało to miejsce już w starszych telefonach. Światło tego aparatu jest to f dwa i dwa, natomiast trzeci aparat jest to teleobiektyw, który ma dziesięć megapikseli, optyczną stabilizację obrazu oraz światło f dwa zero i nim możemy sobie bezstratnie przybliżać. Aparaty są naprawdę dobre, jednakże ja uważam osobiście, że telefon od konkurencji w postaci Samsunga, jak i Apple mają po prostu lepsze odwzorowanie barw oraz po prostu przyjemniejsze kolory. W iPhone'ie są one bardziej naturalne, w Samsungu są one bardziej nasycone. Tutaj mamy coś pomiędzy, w każdym bądź razie przyjemniej mi się ogląda zdjęcia na przykład Samsunga lub z iPhone'a niż z tej Motorola, ale nie neguję tego aparatu, jest to dosyć dobry aparat, który będzie zaspokajał potrzeby większości użytkowników. Tutaj muszę powiedzieć, że troszkę słabo radzi sobie on w nocy. E, Gdy wykonywałem jakieś tam zdjęcia wieczorem lub właśnie już późniejszą nocą, próbowałem tutaj wykonać zdjęcia burzy. No niestety smartfon, e, tutaj nie daje zbytnio rady, widać, że oprogramowanie próbuje podciągnąć te zdjęcia, także no wygląda to dosyć średnio, ale w każdym razie z takich zwykłych, e, zdjęć, takich zwykłych pstryknięć myślę, że raczej każdy będzie zadowolony. To, co jeszcze zauważyłem, ale co jest również taką bolączką mojego smartfona obecnego, czyli Samsunga, jest to, że smartfon ma delikatne problemy ze zrobieniem zdjęcia w ruchu. Mam tutaj na myśli na przykład jakieś biegnące zwierzę typu pies lub kot. To zdjęcie jeszcze przy zastosowaniu właśnie tego zoomu potrafi być lekko rozmyte, no co jest wadą. Ja coś podobnego zauważam w przypadku mojego głównego smartfona, którego używam, tak więc tutaj się tego nie czepiam, ale daję znać, że coś takiego występuje. Jeżeli chodzi o filmy, mamy tutaj możliwość nagrywania filmów cztery K. Są one naprawdę dobrej jakości, tylko tak jak zauważyłem, troszeczkę stabilizacja no nie jest super dobra, ale można być z tych filmów zadowolonym. Ja głównie nagrywam filmy w postaci statycznej, tak więc też dla mnie to nie jest jakiś duży problem. Podsumowując aparat, myślę, że w tej półce cenowej jest to dość dobry wybór. Być może inni producenci, konkurencja może oferować troszeczkę większe przybliżenie optyczne. W każdym bądź razie tutaj mamy aparat, z którego raczej każdy użytkownik będzie zadowolony. Jeżeli chodzi o aparat do selfie, no to z przodu mamy jedno oczko, które ma pięćdziesiąt megapikseli i mamy tutaj światło f jeden dziewięć. Ja nie używam aparatów do selfie, już myślę, że dobrze o tym wiecie. Tak więc też tego aparatu gruntownie nie sprawdziłem, tutaj ciężko mi się na jego temat wypowiedzieć, ale myślę, że do wideokonferencji lub do jakichś zwykłych pstryknięć będzie wystarczający. Jeżeli chodzi o dodatki, nie zabrakło tutaj czytnika linii papilarnych, który jest pod ekranem. Jest on naprawdę turbo szybki i działa fenomenalnie. Oczywiście, gdy mamy spocone dłonie lub są one delikatnie ubrudzone, ten, e, czytnik już nie działa wtedy tak dobrze, jednakże gdy mamy czyste i suche palce, działa on naprawdę wybitnie szybko i tutaj muszę to naprawdę pochwalić. Jeżeli chodzi o dodatki, no to mamy głośniki stereo, no i one zaskoczyły mnie dosyć pozytywnie. Czuć tutaj tą separację, jednak ten głośnik na dole gra głośniej od tego na górze, ale czuć tutaj takie wyraźne stereo i jest ono naprawdę przyjemne dla ucha. Głośniki są dosyć głośne. Mamy dodatkowo normę I P sześćdziesiąt osiem, co ja bardzo doceniam. Uważam, że to już powinien być standard na rynku, aby urządzenia posiadały ten stopień wodoodporności, ponieważ może się to nam przydać w życiu codziennym, nawet gdy tego nie zauważymy, smartfon może gdzieś tam ulec jakiemuś zalaniu. Mamy również ładowanie indukcyjne, co również doceniam, ponieważ ja lubię mieć indukcję w smartfonie. Często gdy na przykład montuję film lub też pracuję przed komputerem, lubię odłożyć sobie smartfon na ładowarkę indukcyjną i po prostu skorzystać z tej funkcjonalności. Jeżeli chodzi o baterię, jej pojemność wynosi cztery i pół tysiąca miliamperogodzin oraz mamy w zestawie studwudziestopięciowatową ładowarkę, która, jak już wspominałem na początku odcinka, jest w stanie uzupełnić nam smartfon o energię od jednego do stu procent w około dwudziestu minut, co jest naprawdę świetnym rozwiązaniem. Jeżeli chodzi o akumulator, jest on naprawdę dobry. Mógłby być on delikatnie większy, na przykład mieć pięć tysięcy miliamperogodzin, abyśmy mieli jeszcze lepsze czasy pracy na wyświetlaczu.
Jednakże przy zastosowaniu tak szybkiego adaptera no raczej nie jest to duży problem. Wystarczy, abyśmy odłożyli ten smartfon do ładowania na kilka chwil i już mamy uzupełniony smartfon energią. Jeżeli chodzi o nagrzewanie, no to podczas ładowania tutaj nagrzewa się głównie ładowarka. Smartfon jest delikatnie ciepły, jednakże nie jest to coś, co może gdzieś tam przeszkadzać. W każdym bądź razie bateria cztery i pół tysiąca miliamperogodzin wystarcza na taki jeden intensywny dzień użytkowania do półtorej dnia w takim cyklu mieszanym, gdzie gdzieś tam rzadziej sięgamy po ten smartfon, ale tutaj ta ładowarka rekompensuje tak naprawdę ten akumulator. Możemy sobie jeszcze włączyć mniejsze odświeżanie ekranu, by po prostu oszczędzać tą baterię. Myślę, że jednak to nie ma sensu przy zastosowaniu tak szybkiej ładowarki. Chyba lepiej korzystać z większych możliwości samego urządzenia, niż zerkać na to, że gdzieś tam będziemy mieli te kilka procent więcej. No chyba że jesteśmy w podróży i nie mamy ze sobą ładowarki, wtedy mogę polecić włączenie na przykład sześćdziesięciu herców i zmniejszenie jasności wyświetlacza. To na pewno powinno wpłynąć pozytywnie na akumulator. Podsumowując, ja uważam, że Motorola Edge pięćdziesiąt Pro jest naprawdę fenomenalny smartfon i w cenie około dwóch i pół tysiąca, już tak zaokrąglam, em, złotych, no myślę, że jest to naprawdę ciekawa propozycja i myślę, że taki smartfon z powodzeniem mógłby być moim, e, daily. Naprawdę bardzo dobry, tutaj delikatnie moim zdaniem odstaje aspekt aparatu, ale mamy genialny wyświetlacz, mamy w zestawie ładowarkę oraz etui. Ładowarka nie byle jaka, ponieważ ma sto dwadzieścia pięć watów, bardzo ładne wykonanie, ta wegańska skóra z tyłu mi się bardzo podoba. Mamy dość fajne głośniki, mamy ładowanie indukcyjne, mamy I P sześćdziesiąt osiem. No w zasadzie na każdym polu smartfon nie zawodzi. Jedynie myślę, że w przyszłych generacjach aparaty mogłyby być troszeczkę lepsze. No i ta cena myślę, że jest dosyć rozsądną propozycją i w tej cenie myślę, że ten smartfon można polecić. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę, zachęcam do subskrypcji kanału, dajcie znać, może ktoś z Was używa jakiegoś smartfonu z linii Edge pięćdziesiąt, podzielcie się w komentarzu. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć.